Czekaj, bo widzowie, wylądowaliśmy na Dedaście. Co się dzieje?
No coś, coś się dzieje, coś się psuło i nie było mnie słychać. Małej tabeli.
Fajny ten świerszczyk, powiem ci.
Jak ja w to nie grałem, nie pamiętam kiedy.
Jak ja w to nie umiem grać.
Jak ja w to nie wiem grać.
Witam widzów, witam ciebie Jakub w kolejnym Let's Playu serii Counter Strike dwa.
Dzień dobry.
Dzisiaj zagramy sobie nową mapę, jaka została dodana do puli map, czyli Dedas dwa.
Ale za to usunięto pewną inną mapę, której bardzo nie lubimy.
Która...
I chyba nie było z niej odcinka w ogóle.
Ona nazwała się ona Overpass. Nie było. A mógł, mógł być, mi się wydaje.
Mógł być, myślisz?
Jesteś solo.
Dobrze, zaraz ich tu rozstrzelam po łbach.
O, jaką pizdę dostał chłop.
Ładnie. O to chodzi w dostawaniu.
Raszują mnie, pomóż.
O nie, mnie też. Eee, w sensie ja zepsułem. Masz plecy jednego. Tutaj od B, od B.
Nie ma mamo.
Oho. Mamo, mamo.
Ale dwie, dwie pizdy sprzedałem. No nie, widzowie.
Bardzo ładnie. Widzę.
Nie miałem ammo.
Przegrałem.
Widzowie, przegrałem grę.
Przegrałem sobie.
No daj mu tą... No, lewo, prawo i gówno.
Mm.
A, widzę, widzę fuć.
trzydzieści jeden w jednym zadałem.
Wysłałeś mi tego skina?
I wysłałem ci.
O ty skurwysynu.
Urwiesz mi od internetu kabel.
Kabel.
Hello guys.
Jestem upośledzony.
O, kałasznikow. Kałasznikow. Ojej. Ojej. O.
Co, nie wiem, nasi grają? Gramy to?
Nie wiem. Nie wiem.
Jaka jest twoja decyzja?
Gramy. Emeczkę kupił chłopak.
Gramy? Gramy.
Ja bym grał.
Jestem upośledzony, dobra. Jakaś aktualizacja była, no chuj tu chodzi.
No. Coś się podziało.
Coś się podziało i nie było mnie.
Dlaczego wybraliśmy mapę, którą ich drużyna gra? O Jezu, zepsułem smoka.
O kurwa, jaki one way. O, wyjebał się, no, short, short chyba.
To ty wiesz sam? Mhm.
O kurwa. Plecy?
Próbuję podejść.
Był tu na midzie gdzieś. O.
Cześć.
A, zajebał granasa. O.
Nie ty gnoju. Hmm.
Dobra. The Glass Cannon.
Coś mi tu nie gra.
O.
Glass Cannon.
<clears throat>
Szkło armata.
Szkło armata idę.
Się szkło armacić. Szkło armata.
Dostanę pizdę głowę, to...
Dobrze. <laughs> Głowę.
Oho! Kolega tam. Jest mid, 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 mid.
Finger. Daleko mid czy blisko mid?
Blisko. Mhm. One tap w głowę.
Kurwa.
A gdzie są w ogóle nasi? Nasi odbijają bombsite od longa. Okay, zamiast siedzieć na bombsite. Czyż to? O, dostał.
Czujesz to?
Nagrany to masz? Jest tu, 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 tu jest po lewo. I chyba long.
Też nie powiem ci. Mogę... No, fuck info.
Tam Taka info.
A coś biegło longiem.
No dobra.
Coś by... Albo to...
No, też tak myślałem. Ale zabił mnie. Znowu ten żółty śmieć. Biją nas w ogóle.
O, biegną. O.
Niefortunnie. Tak, smoking. No.
Dobra, podchodzę shorta. A coś tam jest na B. O, o kurwa. Zajebałem tupta, nie? No i pięknie. O, moja stara nuta.
Moja stara nuta.
Moja stara.
Teraz możemy to zacząć grać. Może się uda. A ten sobaka brzydki, żółty. Cietrzew.
<laughs> Tam się... O kurwa, <laughs> ktoś mnie przesunął.
O, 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 sorry, sorry, sorry.
O Boże, jaki smok. To jest mój smok.
<laughs>
O, short, y, dolny był.
O, jest dolny, jest dolny tylko.
I upper jest i dolny.
Ładnie. Jednego mniej. Ostatni short, last short coming. Ej. Ty gnoju, ty dostał głowę ode mnie, nie? Nie ma życia. Nie wierzę w to. Dobrze. Nie wierzę w to.
Oje.
Sprzedałem mu głowę i zabił mnie jakimś tam scope'em.
Tu, tu, ru, ru. No skopan, dziewięć mu zadałem.
dziewięćdziesiąt jeden w jednym.
Ja mu dałem dziewięć.
No właśnie, no właśnie, to jest to. A je to.
E, chcecie coś? Czy macie A W P? Chce ktoś?
Nie.
Aha. A w sumie zostanę mi da z tą A W P. Dostanę łeb.
Stań se. Podejdę ci.
Chyba już przebieg.
Dobra, nie, ja ci nie podejdę. Podejdzie żółty tam.
Raszuję mnie.
Podchodzę szybko.
Jasny chuj.
Jeszcze jeden.
Boże święty Jakub. Jest tu, jest na sajcie, na sajcie.
Zostajcie już?
Dobrze.
Mam go, mam go, mam go.
A W P jest.
Wezmę ci awupkę. Dobra. Jadę dalej. No jest, jest, jest Team Spirit.
Jest Team Spirit. Mm.
trzy do czterech, było zero do czterech. Także Team Spirit tutaj działa.
A ja dalej mam A W P? Dzięki.
No masz, masz. Dobra, to cofnij sobie tak i z daleka spróbuj.
Jezu Chryste, pomocy.
Idę. Został jeszcze ten żółty typ. Niedobry.
Łeb mnie swędzi.
O, o.
Chuj.
Cisnę, cisnę, cisnę. Jednego mniej.
Jest bombsite. Kurwa, nie trafiłem go.
No ty gnoju. dwadzieścia pięć w jednym tylko? Śmiech na sali. Shit, shit. O, co tu zrobić? Ani się położyć, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić? Kup sobie wszystko.
Bla, kup se, psa.
Kup se psa. Ja będę podnosił.
Mhm.
O kurwa.
Dwóch nam idzie jest. Dobra.
Tak, tak, tak. Miałeś granat jakiś? O kurwa.
O, flash. Nie miałem, nie miałem. Nie miałem najda.
Ej. O tu.
No dobra. Nie szło, nie szło, nie szło, nie szło, nie szło.
Ej, to ci, to ci, no nie chodzi, nie chodzi to widzowie, nie chodzi to, ale...
Nie chodzi to.
Dobra, ma mag.
Ale nasi przegrywają A i to przez to.
Tak? To idea. Ale mamy punkty z kolegą tutaj równe. Widzowie.
Rurka, rurka, no. Punktowo się tu wyrównali. A ja tam z tamtym też tak śmiesznie, bo...
Pierdalamy się, chodź.
Tak, ale nic tu nie ma. Musimy lecieć A, bo tam jest lipa.
Wyjebał się na szorcie.
Okej.
Leży.
Ładnie, uciekaj. B, granat leciał.
Nie, to wabik jebnął.
Aha, babik.
No. O. Ja siedzę tu. Na, rota na rotacji ich łapię.
Siedź. Na rotę.
O kurwa.
Się chuj.
O, no i pięknie. A, aczka, a, aczka, ale...
Mm.
A nie masz aczki. Masz, ja ci kupię.
Wiosę, wiosę. Ja jestem A. Masz pakę?
Bomba, short. Mhm.
Kurwa, polecę.
Jest A W P mid.
Tylko jestem... O shit.
Idzie po pakę.
Ja jestem zasmokowany. Chuj, nie znędzam.
Pista, jest. A, a jeden jest.
Jeden jest.
E, był G.
To jest A W P.
O, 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 o. Ty masz takie lagi, czy ja mam takie lagi? Jest. O kurwa. Ja mam takie lagi?
Ty gnoju.
Ach. dwadzieścia mu dałem.
pięćdziesiąt pięć dwóch tylko. Ja nie ma, nie, ja, ja nie mam lagów w miarę nawet. Ale ty też nie masz pingu wiele wielkiego. Halo.
Halo, halo, no.
No dobrze, dobrze, dobrze.
No ja nie mam pingu wielkiego, ale...
Ale jednak.
Ale jednak.
Przegrałem to, no nie mogę grać.
Nie wiem.
O, o.
Możesz sobie wupkę wziąć.
Wiem.
Ale odjebałem, nie mogę tak robić, Jakub. Weź mi coś powiedz. O, pięknie.
No. Nie.
Aj, no nie, nie zrobię shakers.
Ale chłopie, no chłop.
Nie wiem, gram jak bot, widzowie.
Patrz, co tu się dzieje. Co tu się dzieje, widzowie? Widzę, szanowny. O, patrz, jakiego mamy.
Widzę. Oho. Jakiego mamy y, y, mieszkańca Afryki.
Murz. Myślę, że to jest Ugandia.
Ugandia? Nie ma takiego kraju, nie ma takiego kraju jak Ugandia.
Ugandia. Ugandia, nie ma?
Nie ma.
Kurczę, kurczę, szkoda.
Kurczę no.
Let's go together, baby.
Uganda.
No wybraliśmy mapę, na której są lepsi.
Ja się wyje.
Słabo.
Short?
Tak.
Mhm. Dobra, chłopiec do reportu. Mnie to nie interesuje. Widzowie, no, zdenerwowałem się. Mhm.
Ała, jak ryj. Ryj. Dostałem ode mnie.
Został.
Lepsi są.
Ty widzowie, no tak to wygląda. Za niedługo.
Ale ty kurwa dwaj tacy grają. Nie mogę.
Silverek za niedługo.
Myślisz?
No.
Idziemy się paść?
Idziemy. Content.
Hotel. Jak kiedyś Gimper mówił, że Elohel nie istnieje.
Mhm. Mhm.
Tak.
Tak. To pokażę, pokażę mu te materiały.
Tak mówił.
W sumie nie, to nie jest L.
Wierzyłem mu, że istnieje.
Nie, to jest cofanie się w rozwoju i w umiejętnościach. To nie jest L H L.
Nie jest Elohel, mówisz?
No.
A tak, Elohel jest wtedy, kiedy ty umiesz, ale twoi nie umieją.
Jest. No, a, a tutaj jest, że my nie umiemy, a nasi umią.
Aha.
Stoję ci na głowie.
Fajnie było. O ty gnoju.
Na karze jest. Do prawej do kara. Tam. Weź mu tam. O kurwa, jaki flash. Full biało. Jeszcze zabił.
O, ja jeszcze głowę dostałem od niego.
O. Oho.
O, dwa w jednym zrobiłem.
No w jednym.
Two in one. O, mam dla ciebie brońkę, jak chcesz.
To ja mam też. Tomasz. O kurwa, Winchester. To masz Galilka.
Dobra. Tośmy się wymienili.
No. Xemik. Winchester. A, a co to jest Winchester za broń? Czemu ja to nazywam Winchester?
Winchester był w, w Aroku.
Mhm. No to się... Kurwa, po nogach strzelam, a chłop mnie z bizona zabija. Widzowie. Nie, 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 nie mogę żyć.
Dobiłem go, dobiłem go. Z refragiem jest. To jest jeszcze one more.
<laughs> O.
O Jezus, dobrze.
Z refragiem.
Z refragiem znowu. Dobra, dobry bilans jest. Throwing a molotov.
O, o, chłop się.
Dobrze, patrz, co robię.
Go away, go away.
On tak mówi.
A co?
O,
Mówi chłop.
nie wierzę w to.
O, pięknie. Widzowie. E, teraz jest płatna reklama, znaczy niepłatna. Whey Protein Complex może mi zasponsorują na rok. Dziękuję.
Myślę, że to najlepszy wybór yy, tych, które miałeś w sklepie.
Jeżeli chodzi. Dokładnie. Jedyny.
Jedyny dobrze.
<laughs> O, pupu w bazie. Idę po pupu. Wy wywalam flash na mida leci.
Dobra.
O, jebali się nasi.
Mida nie pickują.
Drugi też. Ten ich tam.
Idę ci pomóc coś.
No nie mogę. Ani jednego, ani drugiego. Jestem specjalny.
O, ja nie trafiłem se. Trafiłem se, aha.
Trafiłeś se, no. Ciekawe. O, zostałeś solo.
Aha.
Pit, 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 niesamowite. O!
To był już.
O, to dobre obrażenia zadałem, widzowie. Widzicie to?
Widzicie to?
Digiel. Dawaj tam pizdy nam idzie. Klejmy.
Klejmy im. Znaczy ja idę B. Wykleić im.
Dobra, lecę, lecę z chłopakami. O, ten już pół H P nie ma.
Uuu, ale łeb dostał. Ale wyrwał pysk. Ich pierwszy. To był frag meczu.
Kurwa, aczka, dajcie aczkę. Gdzie on się wy... Jasny chuj, co tu się dzieje?
Jest mit! Nie! No, wyskoczyłem na niego.
Gdzie, gdzie?
Jest dosłownie na patrzę. A W P mid. A W P A. No i teraz pytanie, co robić?
Chuj wie, gdzie jest.
To ten kutasiarz mały. Udało mu się, ale dostał, co?
Coś dostał. Wystarczyło.
A, gówno dostał. Jestem specjalny.
Szanowny widzę.
Nie mogę żyć. Taka akcja.
Spokojnie. To jeszcze jest, to jeszcze jest środek meczu.
Odjebałem. Odjebałem gówno. Nie mogę.
Odjebana została
Maniana.
Manajana. Co to tak strzela?
Wabik.
Tuf, tuf, tuf. Łabick.
Oho, full biało.
To niech najlepsze łby dostaje, to chociaż tyle. O kurwa, jestem martwy.
Mhm. Wypierdolimy się wszyscy. Co tu jest?
Co to się stało?
Ja cię pierdolę.
Co to się wydarzyło?
No bo żeś skanował smoka i ja też doskanowałem.
A. Ja no, runda meczu, chłopak.
Runda meczu, chłopak. Ale ty, ty, ty skanowałeś, a ja przeskanowałem i double kill.
Jakie jaja, ty. No, piękne to było. Bardzo dobrze.
Pięknie. It's beautiful. Jest pięknie.
Trzeba skanować, trzeba skanować.
Skany ładne. Runda życia.
Ale ładnie. Ja spaliłem tego, tego żółtego ich.
Pięknie. No, wyjebka standardowo.
Kurwa jego mać.
No tu bomba jest.
Dobrze.
Dobrze.
Jezus Maria, co tu się dzieje teraz?
Matko jedyna. Gramy to, gramy to, Jakub. Musimy, musimy. Musisz, musisz.
Jedziemy, jedziemy, robimy, robimy.
Robię je.
Czaszka z taką dziurką w głowie to jest jeszcze headshota zabiłem.
No, no, no.
O nie, jak spaliłem. Niefortunnie.
Nasz tam walczy z nim. O, wyjebka. No, X D. X D.
Zabił go, zabił go.
Dwie pizdy dał. Czekaj, bo ja muszę tutaj... Oj, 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 plecy, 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 plecy. Ostatnie plecy.
Pali się. Jest burning.
Ostatnie plecy. Nie strzelaj się z nim.
A łupa ma.
Don't push, schowaj się. No i tak wygląda was, widzowie, idiot.
Jak to się stało, że on mnie tak zbił przez skrzynkę?
No strzelił se w skrzynkę.
Kurczę. Nie chciałem się skitrać bliżej. Brzydki.
C-Worda powiedziałeś?
Tak, C-word. Ciul.
A nie, to nie, myślałem, że Cwel.
Nie, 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 aha.
A gdzie bombę mam?
A ty właśnie powiedziałeś.
No? Zawsze.
No.
C-word życiem.
Zawsze i wszędzie.
Taki flash, nic nie widzę.
Peterino.
Mhm. Peterino dead. Idę do was. Biorę Pupurino. Idziemy. Wyjebka nam idzie. Biegnę.
Tak się średnio mam jakieś info.
Nie mogę, soboka. Dobra. Nie wiem, gdzie jest last. O jejku, walka ze sobą. No short.
Gnido.
Nie. Nie zdąży.
Niestety. Jebka. O, M V P, dziękuję.
Jezus.
Dostałem M V P za osiem i trzydzieści trzy.
Pięknie.
A nie, za podłożenie bomby, sorry.
No tak, no to złożenie paczki. Dokładnie. Jest mamona, jest hajsiwo. Można.
Widzowie na masę.
Jeszcze próbować. Widzę.
Mhm.
Szanowny widzę. Me.
Szanowny widzę, w Łódź. Oni, oni się, oni, oni się, oni się zestakują na tym B za niedługo, jak my tak wchodzimy.
Ja idę tego longa tam się strzelam.
Flashbang.
No i tam jest na sajcie.
Zabijemy go dzisiaj?
Dwóch już czeka pod, pod longiem. No a są. Już dwóch tutaj na dole.
O.
Dwa, jeden na jeden, jeden na jeden, chłopaki. Spokojnie. Na ostatniego ich.
Ale, ale nie wiem, gdzie jest.
Mhm.
Mądry plant. O, short. No i ryj.
Aj. Dobra. Plan był dobry. Plan też. Punkt meczowy. Rush B, guys?
Meczowy. Dawaj, dawaj.
Ja bym tak wleciał B na rushu.
Nie wiem. O, kurwa, taki równy, równą drużynkę mamy, powiem ci. Patrz na staty.
Takie Evan, Evan, no. Dokładnie. Tak wszyscy ładnie grają.
Ja to w ogóle staty na plusie, to jest, że to jest biały kruk.
Biały kruk. Kruk bieli. O, jaki kurwa flash. O Jezus. I can't see shit. Paka tam jest też.
<laughs> X D. Dzięki wielkie, widzowie.
No to przegrałem <laughs> tam grę.
Było zabawnie.
Dziękuję wszystkim widzom. Wszystkich widzę.
Pozdrawiam wszystkich, widzę. Pozdrawiam serdecznie. Ze mną był e, J J Jacob.
Pozdrawiam jeszcze serdecznie.
Cześć, cześć.